Yeah, what kind of work have you done?
I have a company that we make pepperoni for the pizza before, that's all.
You make pepperoni for pizza.
Yeah, yeah.
I see. I see.
And I don't do nothing anymore.
Vincenzo Cotroni był jednym z najbardziej wpływowych mafijnych bossów Kanady ubiegłego wieku. W kraju klonowego liścia Cotroni pojawia się sto lat temu i dzięki zaparciu, ambicji i determinacji dochodzi do władzy. Nawiązuje kontakty z rodzinami mafijnymi z Nowego Jorku, dla których jego organizacja jest czymś w rodzaju filii. Dzisiaj opowieść o człowieku, który być może, gdyby żył nieco później, to rywalizowałby w galach wrestlingowych przeciwko Hulkowi Hoganowi, zamiast zajmować się nielegalną działalnością. Jakie były początki Cotroniego? Jak doszedł do władzy? Która mafijna rodzina z U S A ściśle z nim współpracowała? Wreszcie jak umarł pierwszy poważny boss mafii w Kanadzie? Zaczynamy. Jak podaje większość źródeł, Vincenzo Cotroni miał urodzić się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset jedenastego roku we włoskiej wiosce Mammola w Kalabrii. I o ile miejscowość wydaje się być poprawna, tak rok urodzenia jest błędny. Na rodzinnym grobie Cotronich przy Vincenzo widnieje rok tysiąc dziewięćset dziesiąty jako moment przyjścia na świat. Datę jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dziesiątego roku możemy zobaczyć również we włoskiej wersji Wikipedii poświęconej Donowi. Skąd to nieporozumienie? Ciężko stwierdzić. Podobne wątpliwości budzi jego nazwisko rodowe. Jak wyczytałem, w zależności od dokumentów włoskich, amerykańskich czy kanadyjskich, Vincenzo miał na nazwisko Cotroni, Controne, Cutroni, Catrino czy Catroni. To akurat miało wynikać również z tego, że Vic przez całe życie był analfabetą. Pamiętajmy, że pochodził z biednej włoskiej wioski, gdzie raczej nie było możliwości, by odbyć odpowiednią edukację. Ostatecznie jednak najpopularniejszą opcją, z której korzystała prasa czy dokumenty sądowe, była pisownia Cotroni, choć na samym nagrobku widnieje forma Cotrone. Mammola to uboga mieścina, która na początku dwudziestego pierwszego wieku liczyła niespełna trzy i pół tysiąca mieszkańców. Na początku dwudziestego wieku sytuacja najprawdopodobniej nie wyglądała lepiej. Rodzinie Cotronich brakowało perspektyw, żyli na skraju ubóstwa. Stąd też rodzice, Nicodemo i Maria Michelotta, podjęli decyzję podobną do tej, jaką dokonywało w tamtym czasie setki, tysiące włoskich rodzin każdego roku. Emigracja. Najprawdopodobniej w latach dwudziestych ubiegłego wieku, dokładnej daty opuszczenia Włoch nie udało mi się odnaleźć, rodzina Cotronich wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych. Tam zamieszkali, ale na krótko. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Vincenzo wraz z dwiema siostrami, Margheritą i Palminą, a także bratem Giuseppe, przybywają do Kanady, konkretnie do Montrealu. W tamtych latach miasto to było pierwszym wyborem wśród włoskiej migracji, chcącej rozpocząć nowe życie w Kanadzie. W późniejszym czasie na świat przyjdzie jeszcze dwóch chłopców. Młodsi bracia Vika będą nosić imiona Frank i Mikel.
Pięć lat po przybyciu do Kanady Vincenzo Cotroni otrzymuje kanadyjskie obywatelstwo. Ma wtedy dziewiętnaście lat i powoli przestępczy świat zaczyna go do siebie wzywać. Rodzina Cotronich mieszkała w ubogiej dzielnicy, trzymając się innych kalabryjskich rodzin, równie ubogich jak oni. Dzielnica Le Plot Mont-Royal oprócz ubóstwa słynęła także z wysokiego wskaźnika przestępczości. Bogaci mieszkańcy Montrealu unikali jej jak ognia. Warunki i środowisko, w jakim dorastał Vincenzo, sprawiły, że dość szybko skręcił na drogę przestępczości. Jako że dorastał w czasach, gdy w Stanach Zjednoczonych wprowadzana była prohibicja, to Cotroni wszedł w ten biznes. Początkowo jako zwykły pomagier pracował przy przemycie nielegalnych trunków z Kanady do Stanów Zjednoczonych. Miał współpracować z jednym z większych bootleggerów w Montrealu w tamtym czasie, Armandem Courville. Zanim skończył dwadzieścia lat, miał już bogatą kartotekę. Pobicia, kradzieże czy napaść. Cotroni zbierał szerokie uliczne doświadczenie. Ale to też nie tak, że nie próbował uczciwej pracy. Zamiast chodzić do szkoły, pomagał ojcu, który był stolarzem, zarabiającym średnio trzydzieści pięć dolarów na tydzień. Jednak dla młodego, ambitnego mężczyzny takie pieniądze, taka praca nie były wystarczające. Warto dodać, że niektóre dokumenty i raporty donoszą o awanturach z policją, w jakie miał wdawać się Nicodemo Cotroni. Podobno również i on miał być zaangażowany w bootlegging, choć to raczej przeczyłoby doniesieniom o trudnej sytuacji finansowej rodziny. Oprócz tego Vincenzo zainteresował się również wrestlingiem i występował pod pseudonimem Vic Vincent. To właśnie podczas występów miał poznać wspomnianego Courville'a, który został jego trenerem i mentorem, zarówno na ringu, jak i w przemycie. Później to wszystko się jednak odwróci i kiedy Cotroni dojdzie do władzy, Armand będzie pracował dla niego. Choć jako dorosły mężczyzna Vic Vincent ważył zaledwie siedemdziesiąt kilo, to potrafił wykorzystać swoje warunki na wrestlingowym ringu. Zaczynał zyskiwać na znaczeniu i rozpoznawalności. Jako Vic Vincent Cotroni dobrze poznał okolice, w których mieszkał i jeszcze głębiej zanurzył się w podziemny świat montrealskich klubów i nielegalnych lokali działających do późnych godzin nocnych. Te miejsca kontrolowane przez Adhemara Renaulta przynosiły miastu dwieście milionów dolarów rocznie. W czasach prohibicji Montreal był jedynym dużym miastem na kontynencie, gdzie alkohol można było legalnie kupić. Kiedy doszło do wielkiego kryzysu, wszyscy tracili majątki, życie, ale dla Cotroniego był to czas wzrostu zarówno zawodowego, jak i finansowego. W tamtym czasie zaczął o siebie dbać. Chodził w garniturach, dwurzędowych płaszczach i modnych kapeluszach. Wyglądał jak ktoś pomiędzy gangsterem a bankierem. Nie mówił wiele. Był typem uważnego obserwatora.
Pod koniec lat trzydziestych kariera przestępcza Vica rozszerzyła się o posiadanie fałszywych banknotów oraz członkostwo w grupach osiłków zatrudnianych do zastraszenia wyborców podczas tak zwanych wyborów baseballowych. W czasie takich akcji ekipy oczyszczały lokale wyborcze z przeciwników, a urny były wypełniane głosami na odpowiednich kandydatów. To była dość popularna metoda dbania o demokrację, znana chociażby z Chicago. Podobnie działał przecież Al Capone. Wraz z jego pozycją w podziemiu rosła również agresja i potrzeba dominacji. Cotroni wyznawał stare zasady ndranghety, mówiące o absolutnej dominacji mężczyzny nad kobietą. Takie myślenie doprowadziło jedną z kobiet do tragedii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Vic Vincent zostaje oskarżony o gwałt na kobiecie o imieniu Maria. Ta miała odrzucić oświadczyny mężczyzny, co w jego głowie było czymś upokarzającym. Wziął Marię siłą. Ta, co oczywiste, zgłosiła sprawę na policję. Do rozprawy nie doszło, ponieważ w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku kobieta ostatecznie przyjęła oświadczyny Vica. Jakiś czas później na świat przyszła ich córka Rosina. Dla wielu ekspertów sprawa nie ulega wątpliwości. Cotroni był gwałcicielem. Vincenzo Cotroni głęboko wierzył w siłę męskości i za wszelką cenę chciał ją udowodnić. Rzekomo stąd wzięło się jego zainteresowanie wrestlingiem. Nie miało znaczenia, że walki są ustawione i z góry wiadomo, kto wygra. Wiedzieli o tym tylko zawodnicy i organizatorzy. W oczach widzów był męskim bohaterem lub antybohaterem. Co do męskości, to natrafiłem na pewną anegdotę, już z czasów, gdy Cotroni był bossem. Pewnego razu Vic został zaskoczony przez ekipę telewizyjną na środku ulicy. Myśląc, że to płatni mordercy, instynktownie zasłonił swoją strefę intymną. Mógł stracić głowę, ale nie główkę. Cotroni zaczął przedstawiać się jako niepiśmienny handlarz pepperoni, który dostarczał wędliny do pizzerii. Była to oczywista fasada. Już w latach trzydziestych miał opinię człowieka, który budził strach i który zdolny jest do skrajnej przemocy. Zaczęto nazywać go ojcem chrzestnym Montrealu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku uniknął internowania, mimo że urodził się we Włoszech. W okresie międzywojennym w Montrealu działała organizacja I Figli d'Italia, Synowie Włoch, powiązana z włoską partią faszystowską, która próbowała zdobyć poparcie miejscowej społeczności dla Mussoliniego. W przeciwieństwie do innych prowincji Kanady, gdzie królewska policja konna internowała praktycznie wszystkich włoskich imigrantów, w Quebecu zatrzymywano jedynie członków tej organizacji. Cotroni nigdy nie należał do Synów Włoch i pozostał na wolności. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Cotroni i Courville kupili bar oraz nocny klub.
Enfants Dorés i Café Royal. Enfants Dorés był w latach czterdziestych, sześćdziesiątych najpopularniejszym klubem w Montrealu. Choć Courville i Cotroni mieli w mieście opinię brutalnych typów, sam fakt posiadania baru oraz nocnego klubu oraz ich mecenat wobec francuskojęzycznych utworów muzycznych sprawił, że zaczęto postrzegać ich również jako promotorów kultury. Cotroni zorganizował też działalność hazardową tuż obok klubu. Jego człowiek, gangster Harry Shipp, wynajął biuro przy Enfants Dorés, które działało jako całodobowe centrum zakładów. W środku stały maszyny telegraficzne podające wyniki wyścigów konnych i wydarzeń sportowych, a bukmacherzy przyjmowali zakłady od każdego, kto zadzwonił. Powoli władza i wpływy Cotroniego stawały się coraz większe. Prawdziwym przyspieszeniem w rozwoju organizacji Cotroniego stało się przybycie do Kanady człowieka nazywającego się Carmine Galante. Materiał na jego temat znajdziecie na kanale. Spotkał się z dobrym odbiorem, więc polecam z czystym sumieniem. Link powinien pojawić się właśnie na ekranie. Galante chciał uczynić z Montrealu przemytnicze centrum. To stamtąd miała być rozprowadzana heroina produkowana w europejskich fabrykach. W ten sposób Vincenzo Cotroni i jego organizacja zaangażował się w operację o nazwie French Connection. Więcej o niej możecie usłyszeć w odcinku o Unione Corse. Serdecznie polecam. Początkowo Galante i Cotroni się nie znali i to pomimo faktu, że Cotroni był lokalnym przywódcą. Mimo wszystko przy nowojorskiej mafii wypadał blado. Dopiero ich wspólny znajomy, niejaki Louis Greco, połączył ich drogi. Wtedy też Vincenzo Cotroni wysłał wyraźny sygnał, że jest kimś, nie tylko lokalnie, ale znacznie dalej. Cotroni do tamtej pory był ważny, ale nie dominujący w montrealskim półświatku. Był kimś w rodzaju lokalnego rozgrywającego z kontaktami, reputacją i klubem, który zapewniał mu przepływ gotówki oraz szacunek. Jednak dopiero kontakt z Galantem wyniósł go na kolejny poziom. Galante zarabiał w Montrealu ogromne pieniądze. Policja szacowała, że z samych lokalnych gier hazardowych zgarniał pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie. Miał też dar do interesów i jeszcze większy dar do zastraszania. Właśnie kogoś takiego Cotroni potrzebował, żeby w pełni wejść w poważną międzynarodową grę. Obaj szybko stali się praktycznie nierozłączni. Widywano ich razem niemal codziennie. Jednym z pierwszych przykładów współpracy Cotroniego i Galantego była historia właściciela klubu nocnego, Solomona Soliego Schnappa. Schnapp odmówił wprowadzenia do swojego lokalu prostytutek, które pracowały dla Galante. To był oczywisty błąd, za który Schnapp zostanie ukarany. Cotroni i jego ludzie zjawili się pod lokalem uzbrojeni w duże młotki i kije baseballowe i w ciągu kilku minut zdemolowali cały klub, powodując szkody na około trzydzieści tysięcy dolarów, ogromną sumę na tamte czasy.
To była dość jasna wiadomość, że nowojorska mafia przejęła kanadyjską ziemię, a ich przedstawicielem jest nie kto inny jak Vincenzo Cotroni. Galante był tak zadowolony z pracy Cotroniego, że formalnie uczynił go swoim deciną w Montrealu, czyli odpowiednikiem lokalnego szefa, działającego w imieniu rodziny Bonanno. To oznaczało dla Cotroniego bezpośredni dostęp do nowojorskich bossów, większy autorytet w Kanadzie, możliwość kontrolowania lokalnych operacji rodziny Bonanno. Od tego momentu Montreal stał się jednym z najważniejszych punktów przerzutowych heroiny do Stanów Zjednoczonych. Cotroni grał w pierwszej lidze. W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, wskutek brutalnych metod wymuszeń stosowanych przez Carmine'a Galante, rząd Kanady zdecydował się deportować go do Stanów Zjednoczonych. Po jego usunięciu Joseph Bonanno wyznaczył Salvatore Little Sal Giglio na nowego przedstawiciela rodziny Bonanno w Montrealu. W czasie wyborów miejskich w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku rodzina Cotronich sprzymierzyła się z partią Union Nationale. Vic wspierał ich kandydata, bo gwarantował jego organizacji ochronę i możliwość dogadania się. W skrócie, partia była bardzo chętna do przyjmowania łapówek. Rywali atakowano, a jednego z nich niemal zabito. Mimo tak jawnej przemocy, aby zapewnić zwycięstwo sprzyjającemu korupcji kandydatowi, konieczne było jeszcze dostarczenie dwudziestu tysięcy fałszywych kart do głosowania. Po objęciu urzędu jednym z pierwszych ruchów Fourniera było zdegradowanie, a następnie usunięcie szefa policji, Pacifique Planta, znanego z walki z przestępczością, i zastąpienie go bardziej elastycznym człowiekiem. Mówiono, że Cotroni wyznaczył nawet kontrakt na życie Planta. Przekonany, że w Kanadzie nie jest bezpieczny, Plant uciekł do odległej wioski w Meksyku. W niedługim czasie z Kanady wyrzucono również Salvatore Giglio. Wtedy też Joseph Bonanno podjął decyzję. Jego interesy w Kanadzie będzie reprezentował Vincenzo Cotroni. Kalabryjczyk znalazł się na samym szczycie. Pozycja Cotroniego do dzisiaj jest obiektem spekulacji i dyskusji. Jedni mówią, że był samodzielnym donem z powiązaniami z mafią nowojorską. Z kolei inni twierdzą, że był kimś w rodzaju przedstawiciela rodziny Bonanno na Kanadę. Tak czy siak pod koniec lat pięćdziesiątych Vincent był już na szczycie kanadyjskiego podziemia. Operacje Cotronich były na kanadyjskie warunki ogromne. Młodzi adepci mafii musieli przejść pięcioletni staż, zanim uznano ich za pełnoprawnych członków, a potem trafiali do ogromnej podziemnej organizacji. Policyjna analiza konta jednego z czterech głównych ludzi od prania pieniędzy pokazała, że przeszło przez nie osiemdziesiąt trzy miliony dolarów. W okresie największego rozkwitu nielegalnych gier szacowano, że amerykańscy bossowie Cotroniego zgarniali pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie jako swój udział.
Jednak w miarę jak Cotroni robił się starszy, coraz częściej przekazywał zadania związane z egzekwowaniem przemocy swojemu młodszemu o dwadzieścia lat bratu, Frankowi, który przypominał Vincenza z młodości pod względem gotowości do użycia siły. Sam powoli wycofywał się w cień i stamtąd kierował operacjami. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Vincenzo Cotroni był już cieniem dawnego siebie. Rak żołądka wyniszczał jego organizm, ale nie jego legendę. Pomimo choroby wciąż odwiedzali go politycy, prawnicy, księża, przedsiębiorcy i dawni żołnierze. Nawet gdy ledwo chodził, miał tę samą aurę szacunku albo strachu, którą roztaczał przez pół wieku. Jednocześnie wiedział, że jego czas się kończy. Nowe pokolenie mafii, sycylijscy gangsterzy z klanu Rizzuto, zaczynało przejmować Montreal kawałek po kawałku. Operacje heroinowe, nielegalne gry, kontakty z Ameryką. Wszystko, co kiedyś należało do Cotroniego, przechodziło w ręce młodszych i bardziej dynamicznych rywali. Vic nie próbował z tym walczyć. Był zmęczony. Zbyt wiele lat spędził kontrolując świat, który zmieniał się szybciej, niż on chciał to zaakceptować. Zadanie obrony terytorium dostał jego młodszy brat Frank, ale to już jest inna historia. szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Vincenzo Vic Cotroni umiera na raka. Miał siedemdziesiąt trzy lata. Przekazanie kontroli pozwoliło mu umrzeć we własnym łóżku. Niewielu członkom mafii było to dane. Na jego pogrzebie pojawiło się mnóstwo osób, choć on sam, pod koniec życia, miał być człowiekiem skromnym, wycofanym, unikającym rozgłosu. Jako boss rodziny współpracującej z amerykańską Bonanno był w stanie jednym gestem czy słowem pozbawić człowieka życia. Ale z wiekiem preferował inne rozwiązania, bardziej pokojowe. Stawiał na rozmowę i mediację. U szczytu potęgi kontrolował podziemie w Montrealu, ale z czasem nie wygrał. Jego śmierć zakończyła pewien etap. To on miał być nazywany pierwszym kanadyjskim ojcem chrzestnym. Na dzisiaj to wszystko. Serdeczne podziękowania dla patronów Pawła i Mateusza, których wsparcie jest dla mnie nieocenione. Jeśli podoba wam się to, co robię i chcecie być tacy jak Mateusz i Paweł, to zapraszam na mojego Patronite'a pod adresem patronite kropka pl łamane nasza sprawa, gdzie znajdziecie przystępne progi. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, zostawić dzwoneczek, bo dziesięć tysięcy jest już coraz bliżej. Serdecznie dziękuję. A teraz, jeżeli dotarłeś aż tutaj, zostaw komentarz o treści Mafia i słyszymy się za tydzień. Cześć!